I, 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 i. Niam, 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 niam. Ranek złożę. Okej, dzisiaj mam dla was niezłą niespodziankę. Słuchajcie, e, dzisiaj będziemy przywoływać duchy, ale to w nocy zrobimy z moim z resztą. Oni jeszcze śpią, a ja idę zrobić wszystkim śniadanie. Okej, idziemy na dół. E, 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 e. Albo nie, pój- dzisiaj nie jemy śniadania. Dzisiaj będziemy przywoływać swoje pety. Jeśli to się uda, to to będzie fajnie. Okej, z, y... Budzić się! Budzić! U, u, u. Ej, dlaczego nam mnie obudziłeś? No, żebyś stałam dla was niespodziankę. Ubudź resztę, ja idę yy, po coś. Reszta wstawać, Bobo wstawaj, Maja wstawaj. No Boże! O, ranek, a ty budzisz, Boże. Igor ma dla was niespodziankę, jeszcze obudźmy Bobo. A akurat Bobo, no ok. Bobo, Bobo! Okej, obudziliśmy Bobo, idziemy. Okej, chodźmy. Okej, gdzie Igor jest? No. O, hej Igor, hej. Poskaczcie, mam dla was niespodziankę, słuchajcie. E, dzisiaj będziemy przywoływać duchy. Że co? Duchy? No i widzisz co, bo... Ach. No i widzisz co zrobiłeś, Bobo płacze. Czemuż... E, Bobo później przywoła swojego ducha. No okej, chodźmy go uspać. Ja go uśpię, bo ty... Ech, e, okej. Okay. Stary nie... Okej, słuchajcie. Powiem wam, gdzie mam przygotowane rzeczy. Chodźcie. E, a wy sobie skoczcie. Okej. A, moje okulary! Gdzie moje okulary? O, widzę, je sięgam. Okej, dalej skaczę. Okej, ja idę przygotować rzeczy. Okej, już mam takie coś specjalnego. Mam nadzieję, że to nie jest jednorazowe. Położę to na razie tutaj, o. Okej, jestem, słuchajcie. I, i będziemy przygotowywać duchy. Zaraz. Ale potrzebujemy do tego zaczarowanej rzeczy, która była w internecie. Nie wiem, czy to jest fake. Okej, gotowi? Tak! Okej, chodźcie. Okej.
A co to jest tutaj w zlewie? A to jest ta przysypka, ukryłem przed wami, żebyście nic nie zepsuli. Okej, ja dla Boba przywołam. Mam nadzieję, że to nie jest jednorazowe. Chodźmy. I musimy podobno wywołać jakieś zaklęcie, które będzie trwało całą noc. I tutaj oto wywołamy. Najpierw powiem... Wy, Maja, weź powiedz hokus pokus czary mary, stoliku się pojaw nam. Ok. Hokus pokus czary mary, stoliku się pojaw nam. O, działo jeszcze przyniosło Karolina. A, ok. Okej. No i co teraz? Teraz musimy to wyłożyć. Patrzcie. To co tutaj do... Co się z tym dzieje? A, to wyczuwa takie jakby kule. Musimy je wziąć. Są w szafie schowałem. Ale jakie kule? Ej, y, gdzie są slajmy? Nieważne. O! O! Widzicie? Co jest? Okej. To już wiem, dlaczego są cztery. Okej. Każdy bierze po jednej. Ok, ok. Okej. Chodźcie, musimy do tego podejść. Musi się zabłyszczeć. Ok. Okej, moja się błyszczy. Moja też. Okej. Auredire mike fake duchu przywołaj się. <gasps> Co jest? Lol. <gasps> Co tu się stało? O lol. Jeszcze jednego chyba. Okej, przywołują się. E, kogo to jest duszek? Nie wiem. Ale może być wspólny. Ok. Poczekajcie. Teraz wszyscy we trójkę. Naciskamy. <gasps> Co my to musimy ciągle naciskać, czy co? Mm. E, Okej.
Oj, to się nie udaje się, że to jest jednorazowe, ale fajny efekt ma. O, pokażemy rodzicom. Tylko weźmy stąd kulę. A ja weźmy trawę czworga, tylko odłożę duszka. Co on potrafi fruwać? Gdzie on fruwa? A, sobie chcę poskakać. To wiele wyjaśnia, dlaczego. Jeszcze jedną kulę. Okej, wszystkie kule zapalone? Tak. Weźcie mi je wszystkie, dajcie. I jeszcze... Um, zaraz się widzimy. Okej. H D Rive Meet Pax Window Roll With Troll. Hmm, to się nie udaje coś nam. O! Mm, nie udało się. Ten duszek. W... O. No i co teraz z tym zrobimy? Co teraz? To była prawda. O nie. Nie mówcie, że wychowujemy ducha. No okej, tylko nie mówcie rodzicom. Ok, jutro do szkoły. Jutro ich nastraszę tych, którzy mi dokuczali. No co mi... Co jej spadają okulary? No właśnie. Okej. Okay. Yy, to biorę platformkę. Boże. Yy, teraz zaraz się widzimy. Okej. Weźcie to wszystko, ich nastraszymy magią. Okej, tak się zdziwią. Zawsze się mówiło, że magia nie istnieje. A teraz istnieje. Okej. H D Rive. Mount Olive. Wow, ja nie chcę. Wow. Okej, przestało. To kto bierze planszówkę? <gasps> Już wiem. Ja będę przy was. E, Igor weźmie te dwie, te wszystkie trzy kule. Tylko trzy, no bo wiecie, bo nigdzie się nie da wziąć tych kul. No i ja poczaruję. Ok, teraz możemy uprawiać magię. Lol. Okej. Okay. Już jutro do szkoły, więc chodźmy spać. U, u kogo śpi duszek ten mały, bo chyba to jest Bobas. Z Bobo. Ok, duszek do Bobo. E, skąd on zna jego imię i jakim cudem? Okej, śpią my też, bo się robi wieczór. Okej, połóżmy te rzeczy do... Wiecie do czego? Do szafki. Ok.
Ech. Okej, otwieram. E, kule wszystkie dajemy tutaj do jednej półki. I ciekawe, czy coś tak się wyczaruje w półce. I wtedy tą półkę zamkniemy. Y, Okej. Okay. Weźcie, zróbmy tak o. Y, y, Okej. Lol. Y, wow. Okej. Wszystko jest ok, ok. Zamykamy. Idziemy spać, bo już widzę wieczór. Okej, już jest noc, więc idziemy spać. I tymczasem ranem. To ja, Aleks, więc ja jestem narratorem i za nich mówię, więc tymczasem ranem. I o, ranek. O, do szkoły szybko idę ich budzić. Do szkoły! Ok, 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 ok. Musimy pomówić o naszym planie. Okej, plecaki są przygotowane, więc chodź, pakujemy. Okej, okej. Okay. Zaczynamy od... Hmm, Karolina będzie nosiła te rzeczy. Ach. Okej, bierzemy... Karolina bierze to. O nie. O nie. Karolina, no i co teraz? E, nieważne. By, by, by to będzie gdzieś ukryte, ja to gdzieś schowam. Najwyżej. Okej. Zamykamy plecaki. Ja biorę do swojego plecaka tę kulę. Pierwsza kula. Trzecia. O, to była trzecia. Zamykam. Mm, proszę. Ty, Karolina, będziesz stała za rogiem, a, a ja będę to wypowiadać i naciśniesz wtedy i te kule się zaświecą. Okej. A jak do tego podejdę? To to działa ciągle? Okej, zaraz się widzimy. Okej, tymczasem w szkole. E, o, w szkole, ale jakby co, to świat jest zapauzowany, bo ja jestem. Jak ja jestem w tle, to świat jest zapauzowany, na przykład ta dziewczynka. Więc ich wszystkich poprzestawiam. Okej, go dam tutaj o. Oni są ci źli. Więc życzę miłego oglądania. Okej, oni widzą, chodzą do szafki. Ok. Okej, do mojej szafki. Ech, mieść się. Dlaczego to się nie mieściło? Już wiem. Położę to tu i się nie skapną. Okej. Okay. No cześć. E, nikt was nie lubi, więc się. Pokażę wam magię. E, magia nie istnieje.
No właśnie, magia nie istnieje. Pokażę wam magię. Naprawdę? Bardzo super. Patrzcie na to. Tylko się popatrzcie na to, tylko na to się popatrzcie. Patrzcie na to, patrzcie na to. Będziecie ciągle się z nas naśmiewać, tak? To patrzcie na to. Patrzcie tylko sobie na to. Patrzcie na to. Okej, Karolina, nie widać. Ok. Patrzcie na to. Patrzcie sobie na to. Patrzcie na to. Jedna kula. Druga kula. Ale kazu, zu, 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 bu, zu. Ha, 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 ha. Co jest? Uciekajcie lepiej. Bo nie ręczę za siebie. A! Szybko skażemy dyrektorowi, że oni używają jakichś dziwnych sztuczek. Panie dyrektorze, niech pan posłucha. Tak, słucham. Jacy dzieciaki używają jakiejś czarnej magii. Jak to czarnej magii? Jak magia nie istnieje, dzieci. Weź się ogarnijcie, bo zaraz dzwonek na lekcję. Dobrze, nie pan nam, nam nie wierzy, to proszę za nami. Ok. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś żart. Bo jak żart, to macie pały. Bo naprawdę pały. Po prostu łyse pały. To te dzieciaki. Oni? Co oni tego złego robią? Używają czarnej magii. Nie używamy czarnej magii. A właśnie, że używacie, gdzie macie te kule? Ale jakie znów kule? No te magiczne kule. E, czy by mógł zobaczyć wasze plecaki? Mój nie. A dlaczego? O nie. Do mnie. Dobrze. Otwórz swój plecak. E, e, co to jest? U dyrektora w, w klasie. Dobrze, dzieci, przeproście ich. Dlaczego? No bo tak, bo ich straszycie. A powiedzieć panu dlaczego? No dlaczego? Bo nas zaczepiają na przerwach, ze mnie się śmieją. Ze mnie się śmieją, dlatego że mówią, że za małe oczy mam. A ze mnie, że mówią, że jestem jakimś kangurem. To prawda? Tak. <laughs> Okej, dzieci. A w ogóle jaka to magia? Taka, taka do rozwalania. A to pokażcie mi.
Dobrze, proszę pana. O, a co tam się błyska? Proszę usiąść i popatrzeć na występ. Siadać, dzieci. A i siedzicie, i siedzicie oddzielnie. To jeszcze tego brakowało. Okej, wszyscy niech popatrzą. Pęk. A to najlepszy finał. Pęk. Tada! U, a mogę potrzymać? Jasne. E, teraz komuś damy. E, sobie damy i damy drugą panu. I, i niech pan popatrzy. Dawaj, Karolina. Uch. Pęk. U. Wow. Wow. Jakie to piękne. Okej, proszę dzieci. Ta magia jest przepiękna akurat. Okej. Zamknięty plecak. Okej, dzieci, przez dwa, przez ca-, macie całe, cały ten rok szkolny wolny. Jej! Tymczasem w domu. Morał tej bajki jest taki: pomagaj kolegom i się z nich nie naśmiewaj, tylko im pomagaj. Jak z-, jak zawsze potrzebują waszej pomocy, to pomagajcie, a nie się naśmiewajcie, bo tak jest nieładnie. Można komuś zrobić przykrość, więc bierzcie przykład z tego odcinka. No ja się z wami żegnam, więc na razie.